Siemano widzowie, a w dzisiejszym odcinku będziemy reagować na piosenkę Palion 2 miliony, więc widzowie lecimy, ale wy najpierw zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, no i napiszcie w komentarzach, czy wam się film podoba i jak wam piosenka siedzi i jakie chcecie kolejne filmy i wszystko w ogóle, ale dobra, teraz lecimy reagować. Dobra widzowie, już jesteśmy i klikamy ten piękny utwór. O, jakąś kasetę słyszę. Okej, dobra, film będzie.
A ogółem marzenia no to jest milion
Ej, dobra, to jest jak dosłownie na piosence Milion było coś podobnego, tylko inaczej zrobione, ale fajne, fajne takie wspomnienie. Dobra, słuchamy.
subskrypcji, niewykonalne niestety.
Okej. No, sala kinowa.
Lepszy niż milion, są dwa. Dzisiaj mam więcej niż chciałem. Dzisiaj mam wszystko, aha. Zobacz, jak wszystko się udaje. Lepszy niż milion, są dwa. Dzisiaj mam więcej niż chciałem. Dzisiaj mam wszystko, aha. Zobacz, jak wszystko się udaje. Zobacz.
Okej. No, powiem wam tak, widzowie, ja już refren znam z trailera, z jakby TikToków, więc refren fajny, spoko. Fajne, te ujęcia też są fajne tutaj, że jakby w tym fajne w ogóle wynajął to coś. <laughs> Fajne, fajne i fajne są też te ujęcia z jego starych filmów, czy coś takiego. Zarąbiste, fajne, mi się podoba. No co, taka chill piosenka, nie? Taka trochę odświeżona wersja Milion, jak na razie. No dobra, fajne, słuchamy dalej, bo to ma aż 3 minuty ponad, więc lecimy.
Więcej niż chciałem. Dzisiaj mam wszystko, aha. Zobacz, jak wszystko się udaje. Zobacz, jak wszystko się udaje, jak codziennie robisz swoje, nie pytasz innych o zdanie. Wstajesz rano po śniadaniu, patrzysz w lustro, no i mówisz sobie, że to kolejny dzień, w którym dasz radę. Że ma być lepiej niż wczoraj, gorzej niż jutro. Masz być silniejszy niż wszystko, co chcecie złamać na pół. Masz to pokonać, pokazać im, co to znaczy odwaga i praca. Dopóki walczysz, to wszystko jest do wygrania. Ja mogłem się poddać, mogłem się nie dostać tam, gdzie chciałem, ale nie mogę zawieść tamtego małego chłopca, którego mam w sobie wciąż i dalej muszę walczyć do końca. 2 miliony, jestem podwójnie złoty, lecę po trzy, ale gdyby nie wy, to by nie znaczyło nic.
Okej, dobra. Jakby tam opowiada o tym, że Za młodu jakby sobie wyznaczył cel, że to zrobi, ale nie wierzył w to i nie chce zawieść siebie w przyszłości i dobił to. I nie martwi się jakby słowami hejterów, coś takiego. Nie wiem, według mnie to rozumiem w tekście. Nie no, fajne, fajne. Fajne, nie? Jakby, no nie wiem, co mam więcej powiedzieć, bo to jest taka piosenka bardziej osobista niż taka piosenka, wiecie, że taka piosenka, no, że do słuchania, tak jak Aura przed chwilą była. No nie wiem, to jest takie bardzo osobiste, nie? Opowiada w sumie o sobie, więc fajne, mi się podoba.
Walczyć do końca. 2 miliony, jestem podwójnie złoty. Lecę po trzy, ale gdyby nie wy, to by nie znaczyło nic. Lepszy niż milion, są dwa. Dzisiaj mam więcej niż chciałem. Dzisiaj mam wszystko, aha. Zobacz, jak wszystko się udaje. Lepszy niż milion, są dwa. Dzisiaj mam więcej niż chciałem. Dzisiaj mam wszystko, aha. Zobacz, jak wszystko się udaje. Chyba nie byłem gotowy na to, jak szybko się zmienia życie, bo czasami mam w głowie demony, że to kiedyś minie. Doprowadziły mnie do tego krew i pot i łzy. Dzisiaj mam same dowody na to, że to było tego warte.
Okej, czyli Palion się boi, że coś zrobi kiedyś źle i mu to wszystko zniknie. Okej, no dobrze, że mówi to otwarcie, że się boi. <laughs> Szkoda, że akurat w piosence, ale no nie no, fajne, fajne, mi się podoba, ale to jest taka, mówię, bardziej osobista piosenka niż piosenka taka, którą można ocenić. W sensie wiadomo, Multi pewnie przyjdzie i to zhejtuje <laughs> i go zwyzywa jeszcze pewnie, ale no nie wiem, no to mi się podoba, to jest spoko, chillowa piosenka osobista, ale posłuchajmy jeszcze raz tutaj pod koniec, bo tutaj jeszcze coś chciałem powiedzieć, ale nie pamiętam, w którym momencie i o czym.
Chyba nie byłem gotowy na to, jak szybko się zmienia życie, bo czasami mam w głowie demony, że to kiedyś minie. Doprowadziły mnie do tego krew i pot i łzy.
A, już wiem, co chciałem powiedzieć, że refren dalej buja. <laughs> Teraz sobie przypomniałem. Nie no, fajne, mi się podoba, no. Dobra, lecimy.
Dzisiaj mam same dowody na to, że to było tego warte. Najpierw wygrałem, a potem wygrałem bardziej. Nieosiągalne kiedyś, a dzisiaj to fakt jest. To nieważne, jaki jest wynik, tylko że podjąłem walkę, bo mogłem się poddać, mogłem się nie dostać tam, gdzie chciałem, ale nie mogę zawieść tamtego małego chłopca, którego mam w
Okej, czy to jest intro, że on nie chce zawieść tamtego małego chłopca, czyli siebie, okej. Fajne. Taka ciekawostka, w ogóle mam taką samą kreskę na brwi jak Palion. <laughs> Taka ciekawostka, jakby ktoś pytał, nie? Nikt nie będzie pytał, ale tak chwalę się. Dobra, dalej.
sobie wciąż i dalej. Muszę walczyć do końca. 2 miliony, jestem podwójnie złoty.
Lecę po trzy, ale gdyby nie wy, to by nie znaczyło nic. Lepszy niż milion, są dwa. Dzisiaj mam więcej niż chciałem. Dzisiaj mam wszystko, aha. Zobacz, jak wszystko się udaje. Lepszy niż milion, są dwa. Dzisiaj mam więcej niż chciałem. Dzisiaj mam wszystko.
W ogóle śmieszny ten jego pokój jest tutaj taki kosmiczny trochę bym powiedział. Ale fajny, fajny. Fajne. Ja jestem ogólnie, widzowie, fanem Paliona od kilkunastu lat. On mnie zainspirował do tego, żeby nagrywać i też teraz oceniam przecież shortsy i znaczy na shortsach edity jego fanów do jego tych. Więc ja go wspieram, jestem za. Ja się cieszę, że ma 2 miliony. No, może pójdę w podobną drogę. <laughs> Zobaczymy, widzowie. Ale fajne, fajne, fajne. Zobaczymy. No, git. Posłuchajmy dalej, bo tutaj jeszcze widzę, że coś jeszcze kawałek jest, więc coś może jeszcze nas zaskoczyć? Albo nie. Zobaczymy.
Aha, zobacz, jak wszystko się udaje.
Gdy założyłem kanał i 100 osób zasubskrybowało go, odpowiedział na pytania od widzów i padło takie pytanie: ile możesz osiągnąć subskrypcji? Odpowiedziałem ogółem moje marzenie jest to milion subskrypcji, ale to wykonalne. Więc jak widać, wszystko jest wykonalne. Okej, czyli to nawiązuje do tego fragmentu, który leciał na początku, że on powiedział, że chciałby wdobić milion subskrypcji, ale to jest niewykonalne, ale jednak wykonał to i teraz ma 2 miliony, okej. Fajne. Fajnie, że to puścili w ogóle w kinie. <laughs> Nie chcę się tutaj jakoś bardziej rozpisywać, po prostu dziękuję za spełnienie marzeń. O, słodko. <laughs> Jeszcze Palion się powinien popłakać. I w ogóle wczoraj wstawił relację, że się popłakał, jak obejrzał pierwszy raz, więc popłakał się. Ale na klipie jeszcze powinien się popłakać. <laughs> A, i klip z miliona.
Jest, patrzcie. Oje, mały Paweł.
<laughs> Fajne. No dobra, widzowie, przeszliśmy przez tę piosenkę. Ogólnie zarąbista piosenka, tylko ona jest bardzo osobista. I jakby nie wiem, jak tu ocenić, bo ona buja, jest taka chillowa, jest taka, wiecie, fajna. No i nie wiem, jak to ocenić. Z jednej strony oceniłbym to tak, a z drugiej strony bym ocenił tak, a to jest taka piosenka osobista. Nie wiem, widzowie. Kurde. Jeżeli chodzi o piosenkę taką, wiecie, samą piosenkę, ja bym powiedział, że Rytmicznie i ten tekstowo to piosenka takie 8 na 10. Ale że jest osobista, to 100 milionów na 10. <laughs> Więc tak, widzowie, możecie się podzielić swoją opinią w komentarzach, zostawić łapeczkę w górę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Jeszcze nie wiem w jakich, ale widzimy się. Cześć.